Incydent ten miał miejsce dokładnie 3 lata temu.
No to po człowieku.
W warszawskim zoo pijany człowiek wtargnął wtedy na wybieg niedźwiedzi, a następnie wskoczył do fosy z wodą, walcząc z niedźwiedziem, a nawet próbując go topić.
I weź jakoś mu pomóc chociaż, ale jak?
Wszyscy spodziewali się najgorszego, ale wbrew pozorom szybko okazało się, że w wodzie człowiek ma przewagę, a to niedźwiedź jest zagrożony. Pijany pewnym chwytem trzyma niedźwiedzia za głowę. Jak to możliwe, że ten najsilniejszy europejski drapieżnik nie robi krzywdy człowiekowi? Odpowiedź na to pytanie daje sam dyrektor zoo. Samica, z którą walczy szaleniec, nie boi się ludzi. Pochodzi z cyrku, jest stara i gamoniowata.
Oni są w fosie na wodę.
Chłopak miał szczęście, że na wybiegu akurat nie było drugiej, młodszej samicy, która z pewnością wypatroszyłaby szaleńca. Było jednak inaczej. Pijany wszedł na skały i tam oczekiwał na straż pożarną, która go w końcu stamtąd zabrała.